Witam, z tej strony Karol. Jest 11 miesięcy po drugim przeszczepie włosów w Turcji. Zapraszam do zapoznania się z efektami tejże inwestycji. Tak jak ja już w poprzednich filmikach dużo tu nie będę mówił, bo myślę, że no najlepsze tu opowiadania, historie i tak nie oddadzą tego, co zobaczycie na własne oczy, tak? Więc tu się nie będę dużo rozpowiadał, zobaczcie, jak to wygląda, będę się przybliżał. Mam nadzieję, że wszystko zobaczycie. Więc włosy tak wyglądają z tej perspektywy. Tu się obrócę z jednego z tyłu, z boku. Jak widzicie, fajnie to wszystko. Tu gdzie niegdzie jeszcze mam takie prześwity, ale tak jak doskonale wiecie, miałem dwa duże przeszczepy włosów, więc większość z Was takich rzeczy tutaj nie będzie miała. Teraz się obrócę z tyłu głowy. Ja to wszystko robię z telefonu, słuchajcie, takim spartańskim sposobem, ale cel tego jest, żeby Wam tu pokazać, a nie... Mam nadzieję, że to fajnie widać. Jeszcze zobaczcie, jak to tak wygląda. Jedyny, słuchajcie, błąd, który zrobiłem, to taki, że nie chciałem dużo przeszczepiać włosów tutaj, gdyż ja w ogóle włosów tutaj nie miałem, więc mi jak najbardziej zależało, żeby właśnie tą przednią część głowy zakryło, a widzę, że tutaj mi włosy lecą, więc za jakieś 10, 5, 10 lat, no tutaj mogę być łysy, ale ja o tym wiedziałem, tak, po prostu mniej więcej ja dużo włosów z tyłu nie mam, więc bardziej mi zależało, żeby te wszystkie dobre włosy przeszczepić tutaj na przód, a z tyłu trochę mi lecą, no ale no to tak już jest i to nie jest wina żadnego przeszczepu włosów, to taka genetyka. Tu jeszcze mam grzebień, wszyscy znają się, śmieją z tego grzebienia, słuchajcie, zaczeszki jak u dziadka, można robić w różne sposoby, można i tak, a wam się przybliżę i w taki sposób, no różnie można to układać, ja sobie zawsze staram tak jakoś to ułożyć. Tu jeszcze wam zobaczcie, jak się dobrze przypatrzycie, są trochę prześwity, ale to nie są takie prześwity, jakich miałem wcześniej, więc tak jak mówię, no ja jestem zadowolony, sobie zawsze tą fryzurę tak jakoś układam teraz, więc myślę, że efekt jest fajny. Pozdrawiam i do następnego zobaczenia.